Scenografia za mną ewidentnie świadczy o tym, że nadchodzi wiosna. Tak, ona się zbliża, ale oprócz tego, że się zbliża, to ja spodziewam się, tak jak co roku, jeszcze bardzo wielu dni jazdy w błocie, jazdy w przymrozkach, w warunkach, w których chlapie spod koła i to wszystko oczywiście najpierw gromadzi się na stopie. Wprost z Włoch przyjechały do mnie buty Fizik. Ktoś mógłby powiedzieć zimowe buty z Włoch, oksymoron. No niekoniecznie, ponieważ Fizik produkuje już trzecią generację butów zimowych i naprawdę chłopaki nauczyli się tego robić. Jeździłem w poprzednich, bardzo mi się podobały. Miały pewne narowy, służyły do bardzo określonego celu. Tym razem Fizik w modelu Nanuq przedstawia but taki naprawdę solidny, mocno zabudowany, z twardym czubkiem, z grubymi wzmocnieniami, wszystkim, co jest potrzebne nie tylko w jeździe po śniegu i lodzie, ale również w jeździe po śniegu, lodzie, skałach, generalnie w trudnym terenie, powiedzmy all mountain enduro. Jedną z najważniejszych cech, jaka dotyczy butów zimowych, to jest komfort termiczny, ale mnie nie chodzi tylko o to futerko w środku. Te buty są luźne. Po założeniu człowiek ma wrażenie, że tutaj uuu, słabo będzie, pięta się rusza, tak, rusza się pięta. Podczas chodzenia rzeczywiście przemieszcza się pięta. Jest dużo miejsca na palce, ale wiecie co? To jest zaleta. To jest zaleta, ponieważ jeżeli stopa może się ruszać w środku, to zachodzi tam krążenie, no i jest nam cieplutko. Boa nie załatwia wszystkich problemów. Wszystkie problemy załatwiają dopiero dwa pokrętła boa. To wiedzą wszyscy używający wyczynowych butów. Korzystając z doświadczeń z poprzedniego obuwia, oni zastosowali znacznie szersze knagi, które powodują, że ten łuk linki jest dużo szerszy, jest mniejsze tarcie, łatwiej się tą linkę zaciąga, a jeżeli te dwa warunki są spełnione, to dużo lepiej zapina się cały but i on dużo lepiej dopasowuje się do kształtu stopy. No każdy ma inną, nic na to nie poradzimy. Kolejną z rzeczy, która tutaj przykuwa moją uwagę, to jest ten mankiet, bo wiecie, ten mankiet wygląda tak, jak dawne neoprenowe ochraniacze na buty, tylko tu jest odwrócona sprawa. Ten ochraniacz nie jest na bucie, tylko on jest jak gdyby w środku. I rzeczywiście on nie opina mocno kostki. Można się liczyć z tym, że do środka Będzie mogła dostawać się wilgoć, natomiast jest to dużo lepiej rozwiązane niż w poprzednich wersjach, ponieważ ten mankiet lepiej dolega. On jest dość krótki, w związku z tym nie zakłada się tych butów jakoś fenomenalnie łatwo, ale i tak znacznie, znacznie łatwiej niż poprzednie edycje. Ewidentnie górny but stworzony został do pedałowania. To jest podeszwa buta gravelowego, ewentualnie M T B, ale takiego cross country. Natomiast dolna, wykonana z gumy Vibrama, znacznie zwiększa stabilność przemieszczania się. To wyraźnie widać po szerokości pięty. Ona jest na pewno stabilna. Górny but ma dużą szansę na to, żeby przekręcić się po wylądowaniu na jakimś śliskim fragmencie, a to może doprowadzić do skręcenia kostki. Małe podsumowanie. Fizik Terra Nanuq G T X. Zimowy but nasączony feature'ami po korek. Ale o jednym nie wspomnieliśmy. No, choć ten napis jest zdecydowanie największy. Chodzi o Gore. Patent na Gore wygasł. Ale to nie ma nic do rzeczy, bo w dalszym ciągu działa to rozwiązanie. Być może w tym momencie mogą z niego korzystać inni, ale wciąż Gore robi najlepsze membrany, które chronią nas przed deszczem, a równocześnie zapewniają komfort używania buta przy dużych obciążeniach. Oprócz tego, że jest to but z Gore-Texu, to jest to niezwykle uniwersalne obuwie zimowe. Niezwykle uniwersalne z tego powodu, że daje olbrzymi komfort, jest wygodny, jest ciepły, jest nieprzemakalny. Naprawdę niczego więcej zimą nie potrzebujesz. Performance, wykon, efektywność to też ma znaczenie, ale ludzie, trenujemy, szykujemy się do sezonu, chcemy go przetrwać, niekoniecznie wyjeżdżając do Calpe. Myślę sobie, że to jest drogi but, ale w sumie jakbyś podliczył bilet do Calpe razem z transportem roweru albo z jego wynajęciem na miejscu, to może okazać się lepszym rozwiązaniem. Z całą pewnością jest dużo fajniejszy niż trenażer. No, przynajmniej w mojej opinii. Pogoda, pogoda doprawdy urocza. Ale mam wrażenie, że wielu z nas woli pojechać na rower i się ubłocić, niż młócić w kółko jak chomik na tym trenażerze. Jak będziesz miał ochotę zobaczyć jeszcze jakieś nowe rzeczy, to obserwuj kanał. Trzymajcie się.